Cześć, z tej strony Ania. Słuchajcie, ja na co dzień jestem osobą, która jest totalnie zakręcona, mam milion spraw, muszę mieć cały czas dostęp do maila, do kalendarza, telefony, spotkania. Jest tego naprawdę tak dużo, że chciałam sprawdzić sobie coś, co pomoże mi trochę w tym życiu. I znalazłam, no nie asystentkę, coś zupełnie innego. Smartwatch Garmin Lily Sport. Bardzo fajny gadżet. Po pierwsze jest ładny, a po drugie po prostu mam ułatwione życie, bo mam dostęp do kalendarza, więc dostaję wszystkie powiadomienia o deadline'ach, o ważnych datach, wszystkie spotkania odwołane, nowe. Z drugiej strony mogę monitorować swoje maile, a także odpisywać na wiadomości SMS. Proszę bardzo, można, można, nowa technologia górą. Słuchajcie, jeżeli podoba Wam się ten smartwatch, to wpadajcie na stronę euro.com.pl i tam dowiecie się trochę więcej na temat tych zegarków Garmin.